W pierwszym w tym roku wydaniu Kronik Kryminalnych na kanale YouTube Podejrzani, czyli podsumowaniu grudniowych wydarzeń kryminalnych, powiemy m.in. o Maksymilianie F., który zastrzelił dwóch policjantów we Wrocławiu, a także o dwóch zabójstwach w Łodzi, samochodzie Arkadiusza Wrzoska, zawodnika MMA ostrzelanym w Holandii, tragicznym wypadku w Międzyzdrojach oraz o wigilijnej rozmowie, która przerodziła się w strzelaninę. Na początek zachęcamy Was do zasubskrybowania naszego kanału i kliknięcia ikony dzwonka, abyście zawsze byli na bieżąco z najnowszymi wiadomościami kryminalnymi. Podyskutujecie o nich także na Discordzie Kryminalne Opowieści. Linki znajdziecie w opisie tego odcinka. Zapraszamy. Zastrzelił dwóch policjantów we Wrocławiu. Maksymilian F., którego zatrzymano do odbycia kary 6 miesięcy pozbawienia wolności za oszustwa, podczas gdy 1 grudnia około godziny 22:30 przy ulicy Sudeckiej we Wrocławiu był przewożony na komendę, w nieoznakowanym radiowozie wyciągnął broń, najprawdopodobniej czarnoprochową, i strzelił w głowę dwóm policjantom w wieku 45 i 47 lat, odpowiednio ze stażem 19 i 26 lat służby. Wiele wskazuje na to, że nie został wcześniej przeszukany. Kajdanki założono mu z przodu, a w radiowozie nie siedział obok niego funkcjonariusz, który by go pilnował. Z informacji przedstawionych przez policję wynika jednak, że podejrzany podczas wykonywanych z jego udziałem czynności został przeszukany, a w samochodzie pilnował go siedzący obok funkcjonariusz. Po zajściu Maksymilian F. uciekł, a radiowóz marki Hyundai stojący na środku ulicy zauważył przejeżdżający obok przypadkowy świadek. Postrzeleni policjanci kilka dni później zmarli we wrocławskich szpitalach. Mężczyznę zatrzymano już kolejnego dnia rano. Nie przyznał się do winy. Usłyszał zarzuty i został tymczasowo aresztowany. Grozi mu kara dożywotniego pozbawienia wolności. Maksymilian F. publikował wcześniej nagrania w mediach społecznościowych, w których twierdził, że policja go prześladuje, a on miał być agentem amerykańskich służb. Zapowiadał też, że jeśli policjanci po niego przyjdą, pierwszy otworzy ogień. Dwa brutalne zabójstwa w Łodzi. W piątek 1 grudnia około godziny 22 w jednym z mieszkań przy ulicy Wilczej na obszarze Starego Widzewa w Łodzi doszło do brutalnego zabójstwa. 21-letni mężczyzna po powrocie do domu miał wdać się w awanturę ze swoją 70-letnią babcią, gdy ta zwróciła mu uwagę, że nadużywa alkoholu. Najpierw podejrzany uderzał kobietę garnkiem w głowę, a potem poderżnął jej gardło. Sąsiedzi, słysząc odgłosy kłótni, wezwali policję.
Funkcjonariusze zastali 21-latka, gdy próbował opuścić miejsce zdarzenia. Ślady zabezpieczone w mieszkaniu wskazywały na to, że chciał wcześniej zmyć krew z noża użytego do zabójstwa. Badanie na obecność alkoholu we krwi wskazało wynik blisko 1,5 promila. Co istotne, w lokalu podczas zdarzenia miało znajdować się też około roczne dziecko podejrzanego, którym to babcia się opiekowała, gdy mężczyzna spożywał poza domem alkohol, a matka dziecka wyszła na spotkanie z koleżankami. 21-latek przyznał się do winy. Został tymczasowo aresztowany na 3 miesiące. Grozi mu dożywotnie pozbawienie wolności. Tymczasem 16 grudnia w godzinach wieczornych przy ulicy Tatrzańskiej, również na łódzkim Widzewie, niespełna 2 kilometry od wspomnianej ulicy Wilczej, 37-letni mężczyzna Tomasz Z., przedstawiając się jako wolontariusz Fundacji Charytatywnej, dostał się do mieszkania 81-latki. Sąsiedzi usłyszeli awanturę i zaalarmowali rodzinę kobiety, a rodzina policję. Mężczyzna nie chciał wpuścić funkcjonariuszy, odpowiadając przez drzwi, że wszystko jest w porządku. Policjanci wezwali na pomoc straż pożarną i w ten sposób, wyważając drzwi, dostali się do lokalu. Na miejscu, na podpalonej kanapie, ujawnili ciało 81-letniej kobiety z rozległymi obrażeniami głowy i klatki piersiowej oraz nieprzytomnego 37-latka, a przy nim pieniądze, najpewniej skradzione właścicielce mieszkania. Mężczyzna w stanie krytycznym trafił do szpitala, gdzie zmarł. Nie udało go się wcześniej przesłuchać. Śledztwo umorzono. Samochód zawodnika KSW ostrzelany w Holandii. We wtorek 12 grudnia w godzinach porannych przed klubem Hemmers Gym w Bredzie w Holandii nieznany sprawca ostrzelał samochód Polaka, Arkadiusza Wrzoska, zawodnika Federacji KSW, do którego wsiadł ze znajomym Markiem Samociukiem. W zdarzeniu nikt nie został ranny. Wrzosek trenuje w Hemmers Gym od kilku lat, a właściciel obiektu, Nick Hemmers, to jeden z jego trenerów. Zawodnik zaprzeczył, jakoby był to zamach na jego życie i uznaje to za pomyłkę. Wjechał w pieszych. Zginęła dwójka dorosłych i dziecko. W sobotę 23 grudnia około godziny 19 w Międzyzdrojach przy ulicy Dąbrówki kierowca samochodu osobowego marki Audi z dużą prędkością wjechał w idącą chodnikiem rodzinę, po czym zbiegł z miejsca zdarzenia. W wyniku wypadku zginął 60-letni mężczyzna i 30-letnia kobieta oraz 7-letni chłopiec. Przeżyła 12-letnia dziewczynka, którą śmigłowcem przetransportowano do szpitala. Zorganizowano obławę, która miała na celu ujęcie podejrzanego o spowodowanie tej tragedii. 35-latka zatrzymano już 2 godziny po wypadku. Wstępne badania wykazały, że był on pod wpływem narkotyków, prawdopodobnie ekstazji oraz dopalaczy. Przedstawiono mu zarzuty i aresztowano go tymczasowo na 3 miesiące. Grozi mu od 5 do 20 lat pozbawienia wolności. Odmówił składania wyjaśnień. 12-latka poszkodowana w zdarzeniu opuściła już szpital i trafiła pod opiekę babci.
Od rozmowy do strzelaniny. W Wigilię 24 grudnia około godziny 13 na jednej z posesji w miejscowości Eufeminów nieopodal Brzezin w Łódzkiem rozmowa dwóch mężczyzn przerodziła się w awanturę. W pewnym momencie 43-latek, który przyjechał do swojego syna, wyciągnął broń, najprawdopodobniej czarnoprochową, na posiadanie której nie jest wymagane zezwolenie, i oddał strzał w kierunku 34-latka. Ten zaczął uciekać, a 43-latek ruszył za nim. Do zdarzenia dołączyła partnerka postrzelonego mężczyzny, broniąc go i krzycząc na napastnika. Wszystko wskazuje na to, że 43-latek ponownie sięgnął po broń i oddał skuteczny, samobójczy strzał w głowę. Tymczasem 34-latka z ranami postrzałowymi pleców i klatki piersiowej pogotowie ratunkowe przewiozło do szpitala, gdzie przeszedł operację. Zderzenia radiowozów i karetek. W nocy 28 grudnia dwa radiowozy, nieoznakowany marki Hyundai i oznakowany marki Toyota, zderzyły się na skrzyżowaniu ulic Wileńskiej z Zaokopową na stołecznej Pradze Północ, jadąc do interwencji związanej z bójką z udziałem kilkunastu osób. Podczas kolizji nikt nie został ranny, choć jedna policjantka trafiła do szpitala. Wiadomo, że do zdarzenia doszło, gdy kierowca jednego z radiowozów skręcał w lewo, a drugi w tym czasie go wyprzedzał. Do podobnego zdarzenia doszło 2 dni wcześniej, 26 grudnia w Kole. Tam zderzyły się dwa radiowozy ruszające do pilnej interwencji. Nikt nie został ranny. Tymczasem w Wigilię 24 grudnia, około godziny 20 w Krakowie, zderzyły się dwie jadące na sygnale karetki pogotowia, w wyniku czego jedna z nich dachowała. Tam dwie osoby zostały ranne. Nożownik na przepustce ze szpitala psychiatrycznego w Legnicy. W nocy z 30 na 31 grudnia przy ulicy Złotego Florena w Legnicy 30-letni mężczyzna uszkodził 5 samochodów i w różnych częściach miasta ranił nożem dwie przypadkowe osoby, z których jedna w stanie ciężkim trafiła do szpitala. Sprawca miał potem, już przed południem, zakrwawiony i z nożem w ręku, dobijać się do mieszkań na jednej z klatek schodowych. Wpadł wówczas w ręce policjantów. Nie usłyszał jeszcze zarzutów. Ustalono, że przebywał na przepustce ze szpitala psychiatrycznego. To wszystko na dzisiaj. Jeśli zainteresowały Was te kroniki kryminalne, zachęcamy do oglądania kolejnych wydań tego cyklu. Możecie też zostawić pod tym materiałem łapkę w górę i podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Zapraszamy także do zasubskrybowania kanałów Podejrzani oraz Kryminalne Opowieści Świat i kliknięcia ikony dzwonka, aby nie przegapić żadnych nowych materiałów. Podsumowania wydarzeń kryminalnych grudnia można posłuchać w formie podcastu Kryminalne Opowieści na platformach Spotify, Apple Podcast oraz Empik Go.